Witajcie kochani. Robimy czytanie, robię czytanie na pełnię, która jest dwudziestego ósmego, czyli za dwa dni, tak? Wiadomo, że ta energia się rozciąga przed i po, tak trzy dni zawsze czuć. Eee, dobrze, najpierw zrobię, jaka jest ogólnie energia na pełnię, a potem polecę po każdym znaku zodiaku, wyciągnę dwie karty. Eee, wyciągnę po jednej karcie Po jednej karcie tarota i jednej karcie tych pięknych nowych, które dostałam. Zobaczcie, jakie śliczne są. Takie same, a jednak nie takie same. To dla znaków. A teraz najpierw lecimy, najpierw lecimy ogólną energię. Ogólna energia na pełnię dwudziestego ósmego. Na pełnię dwudziestego ósmego. Okej. Tak sobie tutaj zrobiłam, że mam ochotę po prostu powyciągać z każdej... O! Się pchają. Z tych moich ulubionych talii. Mhm. Okej. Energia żeńska jaka będzie? Jaka sprzyja? Co tu się dzieje? O, kochani. Tu jest już pełno miłości po prostu zwyczajnie. Już mam dwie karty mówiące o miłości, jedna o komunikacji. Jeszcze sobie wyjmiemy trzy karty i będę mówiła. Obfitość. O, piękna pełnia. Tak jakby nam świat chciał zaoferować tą pełnię, po prostu dobrobyt, miłość, światło, wiecie, transformacja znowu. Emocjonalne oczyszczenie i ostatnia przekaz od aniołków. Archanioł Michał. Dobra, słuchajcie. Energia jest cudowna, bo jest tak. Wyszły dwie karty. Dwie karty miłości. E, romantyczna miłość i również e, masz miłość. Współuzależnienie i granice. I tutaj i do tego ta komunikacja, tak? Czyli słuchajcie, to jest takie uczucie, jakbyście tutaj, jakby ta, że ta miłość jest w powietrzu, tak? Jest taka fajna piosenka Love is in the air.
Whatever. Miłość jest w powietrzu. I że tutaj po prostu, jeżeli są gdzieś jakieś zabrudzenia, niedo, niedopowiedzenia, niedoskonałości w tej miłości, to jakby ta pełnia, energia pełni daje Wam szansę, żeby to ponaprawiać poprzez komunikację. A komunikacja, kochani, to jest zwyczajnie komunikacja, czyli trzeba nawiązać jakieś połączenie, porozmawiać. I to nie, i nie można... Sorry, ale pięknie śnieg, po prostu takie delikatne płatki śniegu spadają, słońce mi świeci w oczy pięknie. A, takie poczułam taką czystość, tak jakby, jakby ktoś chciał przewietrzyć, wiecie, naszą, naszą rzeczywistość, jakby ta pełnia miała taką energię yy, przewietrzenia naszej rzeczywistości, tak? Takie jest uczucie. I ka- karta komunikacji, zobaczcie, to jest coś takiego, że one są blisko, te wszystkie kuleczki, ale one się nie połączą, dopóki jakby nie będzie chęci połączenia z obu stron. Tutaj, żeby coś oczyścić, kochani, w tym, co się u Was dzieje, musicie z kimś porozmawiać. Wyklarować jasno, co Wam nie pasuje, o co chodzi. Wiecie, ktoś, ludzie nie mogą, to nie jest tak, że my się możemy domyślić, co ktoś myśli. Nie ma czegoś takiego. Jeżeli ktoś mówi, że o, bo ja wiem, co on myśli, nie wiesz. Uwierz mi, możemy przewidywać teoretycznie gdzieś tam, ale nie wiesz tego. To trzeba porozmawiać z kimś, żeby wiedzieć, tak? Trzeba wyrazić swoją opinię, trzeba powiedzieć, co się czuje, żeby ta osoba też wiedziała, o co chodzi. Ja tak często zakładałam, a potem z moim chłopakiem obecnym po prostu, e, obecnym mam nadzieję, obecnym powiedziałam, moim chłopakiem, <laughs> e, wszelkie w ogóle normy padły, bo tak jak wydawało mi się i teoretycznie postrzegając, e, ja byłam w stanie teoretycznie zrozumieć, co kto tam gdzieś myśli, logicznie wykumać, to z nim kompletnie to wszystko pada, bo jeżeli ja coś powiem, on to bierze dosłownie, ja mówię dosłownie, a on to dos- dosłownie odbiera inaczej, więc wiecie, tutaj mm, czasami Wam się wydaje, że mówicie całkiem jasno, ale ktoś patrzy przez swoje filtry i zupełnie to jakby przeinacza, przeinacza w kontekście, rozumie inaczej niż myśl, mieliście w założeniu, więc tutaj jest ważne jakby, żeby była jasna komunikacja, że jakby wasze problemy wynikają z, nawet nie, właśnie właściwie z braku z komunikacji, bo to jest bardziej na zasadzie, żeby oczyścić, przefiltrować coś, co jest u was, teraz jest szansa w tą pełnię, trzeba komunikacji. I jest tutaj dużo miłości, dużo jakby naprawiania, oczyszczania mm, takiego, e, takiej, e, też jakby, o tak, teraz mi rzuciło, ostatnio mi ciągle te rody wrzuca, e, wrzuciła mi też coś takiego, że wiecie, my jesteśmy z, zlepkiem też historii naszej rodziny, tak? Czyli jesteśmy wychowywani w taki, a nie inny sposób. Czasami to wychowanie wynika z jakichś lęków lub ograniczeń, blokad, tak? Już pomijając energię rodu i tak dalej. I my jesteśmy takim zlepkiem wiecie, kumulacji emocji, doświadczeń i tak dalej, a ta nasza druga osoba jest zlepkiem zupełnie z innej gliny, tak? I tutaj też należy pamiętać, że nie jesteśmy tacy sami, że każdy z nas jest inny i nigdy nie postrzegać innych w, w kontekście siebie. Ja, wiecie, yy, no, mi się wydaje, że my już jesteśmy na takim etapie, że jako ludzkość, społeczeństwo, no szczególnie dzieciaki teraz, że już rozumiemy, że nie wszyscy jesteśmy tak sa- tacy sami, tak? Ale na przykład moja cudowna mama, ona tego nie rozumie i tego prawdopodobnie nigdy nie zrozumie, że nie jesteśmy tacy sami. <laughs> Dla niej po prostu ona, bo ona tak miała, ona tak potrafiła, ona tak robiła, to teraz wszyscy tak muszą. A tak to nie działa, tak świat. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne blokady, inne ograniczenia, inne plusy, inne minusy, inne potrzeby, inne możliwości, inne rzeczy nas drażnią, wiecie, każdy z nas jest inny i warto to uszanować w drugiej osobie, tak? I broń Boże, nikogo nie zmieniać na siłę. Dobra. Ale ogólnie jest taka energia pełni. Jest energia pełni, tak? Że jest dobrobyt. Czyli tutaj jakby ta pełnia chce wnieść w nasze życie coś lepszego, coś, coś dopełnić jakby to, co już jest, oczyścić to, dopełnić i sprawić, że będzie lepsze, jaśniejsze, tak? Tu jest też oczyszczenie emocjonalne, czyli wiecie, ta pełnia może mieć taką dosyć silną energię właśnie naprawiającą, ja bym powiedziała, bo jest też karta transformacji, słuchajcie, no po prostu piękna energia, warto to wykorzystać, warto właśnie jakby też może puścić jakąś intencję w tą pełnię, w, wiecie, do wszechświata, do tej siły wyższej, czy jak to uważacie. Zapalić sobie świeczkę i poprosić o coś, tudzież zapisać dosłownie, zapisać zamówienie i zrobić oficjalny rytuał typu zapalić świeczkę i przeczytać to albo na głos, albo w ciszy to zamówienie do wszechświata. Podziękować, yy, poprosić, żeby się zadziałało w najlepszy dla nas możliwy sposób, podziękować, odłożyć kartkę, zapomnieć, tak? Cudownie jest znaleźć taką kartkę po jakimś czasie i o kurde, wszystko dokładnie <laughs> się sprawdziło, no. A, a każdy z nas ma moc sprawczą, pamiętajcie o tym. Dobrze, i ostatnia karta, która wyszła, Archanioł Michał, i on jest w tych fioletach, taki piękny, czyli taka, takie połączenie z tą duchowością, ta intuicja, ale tutaj mówi, współpracujesz ściśle z potężnym Archaniołem, który chroni cię i prowadzi przez obecną sytuację. Czyli jest nawet wsparcie tego świata duchowego w tą pełnię, wiecie. Także proszę bardzo, jeszcze wam przez raz przeczytam. Współpracujesz ściśle z potężnym Archaniołem, który chroni cię i prowadzi przez obecną sytuację. No dobrze, te wszystkie karty są bardzo, to jest bardzo fajna energia, oczyszczająca, taka dopełniająca, taka sprawiająca, że to, co mamy w sobie, jeżeli jest niedoskonałe, to nie musi być doskonałe, ale jeżeli jest tam gdzieś zepsute, poblokowane, to tak jakby ta energia pomoże nam to jakby przeczyścić w jakiś sposób, cudownie. A teraz polecimy, słuchajcie, według każdego znaku i do każdego znaku ja sobie wyłożę po jednej karcie, to chwilkę potrwa oczywiście, po jednej karcie to wsadzimy tu.
Z tych dwóch talii baran, lew, strzelec, byk, panna, koziorożec, rak, skorpion, ryby, bliźnięta, waga i wodnik. Piękne karty. Piękne karty. A do tego jakby taka rada, mantra, czy myśl na, myśl na pełnię, jak chcecie to nazwać. Przepiękne są te karty. Nie pokazałam wczoraj w filmiku, jakie one mają piękny tył, a przód też mają <laughs> piękny. No dobrze, lecimy. Znaki ognia najpierw baran. A te sobie, te sobie odwrócę może. Baran, lew, strzelec, byk, panna, koziorożec, rak, skorpion, ryby, znaki powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. No dobra, lecimy. Baran. No, baran ma piękne karty. Po pierwsze, nowy cykl się zaczyna, otwarte serce, dużo miłości, dużo światła. Ja tutaj czuję silnie miłość do siebie, bardziej skupienie się na miłości do siebie. Te gwiazdy tutaj z tyłu mi się podkreślają, zobaczcie, tak jakbyśmy byli sami ze sobą w tej przestrzeni takiej, takiej silnie, jakby w takiej gęstej, fajnej przestrzeni, która pozwala nam jakby wysłać tą taką gęstą miłość do środka, do siebie. A do tego ten piękny motyl, który mówi: prowadź swoją przemianę, nie? Wiesz, yy, yy, czyli tu jest wszystko zawarte. <laughs> Yy, jesteś kreatorem, yy, możesz stworzyć swoje życie takim, jakie chcesz, żeby było. Yy, idź w tym kierunku, w którym ty chcesz. Yy, jakby współtwórz ze swoją duszą, ze swoimi opiekunami, ze wszechświatem. Poprowadź po prostu swoją przemianę. I słuchajcie, teraz mi przychodzi do głowy, wczoraj rozmawiałam, wczoraj rozmawiałam z, z cudownym Wojtusiem, który też się zastanawia, teraz mi przyszło, yy, mam nadzieję, że się nie obrazi, że o tym mówię. Mówił, o, że zaczyna go ciągnąć, bo chłopak ma fajną, fajną, bardzo fajną energię, ciągnąć go karty i zaczęliśmy rozmawiać o tarocie i on właśnie ma takie wyobrażenie o tarocie, które ja kiedyś miałam, I dużo ludzi jeszcze ma, że to jest taka... Dużo ludzi jakby w tym, w tym świecie, ktoś mu powiedział kiedyś, że co jest po prostu niesamowitym absurdem, sorry, że to powiem, ale to wynika właśnie z tego, jak kiedyś tarot był postrzegany, jaka energia za nim płynie i dlaczego tak wiele ludzi od niego stroni, co jest przerażające troszkę, że jeżeli zajmiesz się tarotem, to jedna osoba odejdzie z twojego życia. No i to jest hasło, które bazuje na lęku bardzo silnie i tak do mnie przyszło, to co jest takie oczywiste, a jakby tak często o tym zapominamy. To jest taka rzecz, którą trzeba poczuć tak naprawdę, że, że to ty, takie hasło to jest bzdura, to jest bazowanie na lęku, dlatego że lęk jest silną emocją i kiedyś w, w średniowieczu to działało, tak? No bo powiedziałaś kogoś comuś, comuś z lęku, ktoś się faktycznie przestraszył, przeraził, nie wiedział jeszcze, jak świat działa, że działa jakby naszymi, to naszą, nasza energia wpływa na rzeczywistość w olbrzymim stopniu, więc jeżeli owszem ktoś ci powie coś, co wynika z lęku, ty w to uwierzysz, no to to poleci, bo to jest silna emocja, tak? Ale właśnie zapominamy w takiej przestrzeni, słuchając takich, tego typu tarocistów, którzy mówią takie okropne rzeczy, że my jesteśmy kreatorami swojego życia i że tych lęków to my mamy w sobie wystarczająco dużo, nie potrzebujemy tego więcej, rozumiecie? To, co jest potrzebne, to jest potrzebne zasiać w sobie takie, takie ziarno, że ja mogę wykreować rzeczywistość taką, jaką chcę. Ja jestem tutaj panem, ja mogę jakby wystawiać, stawiać grani- nie tyle granice nawet, co e, kreować reguły. My jest, mamy w sobie pierwiastek boski, słuchajcie, my jesteśmy cudownymi istotami, które mają dużo światła i mądrości i, i mocy, a jednak czujemy się bezpiecznie i najbezpieczniej w tym takim lęku, w tym takim, jak ktoś nas właśnie gdzieś tam tu, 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 ściągnie w dół, bo to jest znajome, bo, bo ta możliwość kreacji bycia tą, tą, tej boskości w nas po prostu jest tak silnie, <laughs> jakby jesteśmy z tego ograbieni i to jest coś, co musimy w sobie wszyscy zbudować dopiero, słuchajcie, przypomnieć sobie tak naprawdę, ja mam uczucie. Więc poprowadź swoją metamorfozę, lead, to jest takie, wiecie, bądź mm, przewodnikiem, twórcą swojej przemiany, tak? Która, i to jest w ogóle, wiecie, czakra serca i początek cyklu, więc tutaj jest piękna, piękna energia dla barana. Lew. O, surowe intencje, które są dobre, bo surowe intencje to są takie intencje, które są bardzo czyste w sobie, tak? I tutaj ten książę pucharów, knia, kro, nieważne, ten chłopiec. Wiecie, że ja tam tarota patrzę inaczej, ja patrzę inaczej. Ten chłopiec, który tutaj właśnie ma te czyste intencje, który jest taki czysty, który chciałby dać miłość, który chciałby komuś, kogoś dowartościować. Może ktoś taki się pojawił w waszym życiu, ale pamiętajcie, że to jest ktoś bardzo taki słodki, naiwny, który nie, nie do końca szuka czegoś na stałe. To jest osoba, która pojawia się w naszym życiu, żeby nas dopieścić, dowartościować, ocieplić nasze serduszko, wiecie, przytulić, ale on tak jakby ma dużo innych kobiet do przytulenia. To jest na takiej zasadzie. Ale ma szczere intencje, tak? No to jest taka energia, jakby się miał u Was pojawić ktoś, kto jakby Was ogrzeje, ociepli. Dobrze, strzelec. To są jakieś wspomnienia, wspomnienie, wspominanie, tęsknota za przeszłością, ale właśnie nie do końca tęsknota, bardziej takie docenienie tego, co było, znalezienie w tym dobrych stron. A do tego macie, że za dużo myślenia może zepsuć magię, tak? Czyli overthinking to jest takie, takie wiecie, jak siedzimy i gdybamy, a co by było gdyby, a gdybym zrobiła tak, a może gdybym zrobiła wtedy tak, to byłoby inaczej, a może to i tamto. A tutaj jakby mówi, przestań myśleć za dużo, przestań rozmyślać o tym, co było, tak? Bo to zepsuje całą jakby twoją rzeczywistość, twoją magię życia obecnego. Doceniaj jakby tylko to, co było, wiesz, yy, wybacz sobie lub innym to, co tam było złe, ale jakby skup się na tym, co było dobre. Jakby wyciągnij to, co najlepsze i jakby przy, przytul te wspomnienia, poczuj się z nimi dobrze, przypomnij sobie może fajne rzeczy, które tam były, rozumiecie? To jest takie tego typu energia. Byk. No byk ma tutaj <laughs> spełnienie intencji, ale też e, osobę, która się bardzo spełnia zawodowo, która zaczyna coś kreować, może swoją własną firmę otwiera albo robi coś po prostu, co kocha i co, w czym jakby odnajduje swoją mądrość, i, ale sprawia jej to olbrzymią przyjemność i też jakby e, daje jej e, bezpieczeństwo finansowe z czasem. I, a karta mówi jakby pójdź ponad swoje intencje, to yy, uwierz, bo to zobaczcie, to jest ten klucz, nie? To jest trudno przetłumaczyć dla mnie, bo ja to czuję tak silnie, jakby porusz się ponad, yy, ponad te twoje intencje, uwierz tak mocno, że nawet nie musisz jakby tutaj chodzić i błagać jak jakiś pies. To jest twoja intencja, ty ją wpuszczasz w świat, ona działa, dlatego że ty masz taką moc, masz moc spełnienia tej intencji. Bądź ponad to, wiesz, ponad te lęki, ponad, ponad wszystko po prostu, bo ta intencja tutaj jakby silnie, jeśli chodzi o twoją pracę, się ma zamiar spełnić i po prostu pozwól sobie, żeby ten kluczek do ciebie dotarł. To jest taka bardzo silna, jeszcze ta czerwona karta z takim, tu mi się też zaznaczyła czerwona, czerwona kula, tutaj jest dużo jakby o poczuciu bezpieczeństwa finansowego w was, że tutaj się coś obudzi jakby tak w pozytywny sposób, poczujecie się bezpiecznie finansowo, albo przynajmniej przyjdzie taka nutka, że o, to jest możliwe, nie? No dobrze, panna ma Moc y, spokoju. Mm. I ten lew taki piękny, spokojny, i ta piękna biel, błękit, wiecie, mm, jednocześnie, <laughs> jak te karty się fajnie składają. Księżyc, który, powtórzę historię po raz setny chyba, y, historia jest taka, że ona wpada do tej wody i najpierw się miota, walczy, a potem nagle widzi światło księżyca na swojej ręce i poddaje się temu światłu, bo zdaje sobie sprawę, że jest zaopiekowana, że tutaj jest, że ten księżyc, czyli ta siła, siła wyższa, powiedzmy, yy, intuicja ją prowadzi, siła wyższa się nią opiekuje i ona przestaje się rzucać, zaczyna oddychać pod, pod tą wodą. Czyli to jest takie oddanie swoich lęków sile wyższej, poddanie się temu, co jest. I tutaj właśnie mówi też moc spokoju, tak? Jakby dla Was przekaz jest, poddaj się tej, yy, moja droga panno, poddaj się, uspokój się, poddaj się temu, co jest, jakby przyjmij to ze spokojem. Poczuj, że jesteś zaopiekowana, że to jest dobre to miejsce, gdzie jesteś. Poczuj spokój. Spróbuj się uspokoić. I teraz czuję taki spokój. <laughs> Mi to wpływa. Więc mam nadzieję, że to się do Was, będzie Wam przekazana ta energia takiego spokoju, takiego rozluźnienia, wiecie, bo tutaj spokój też jest rozluźnienie, oddanie tego spięcia, jakby odejście tego spięcia, tak? Piękna energia. Koziorożec. Koziorożec ma uzdrawianie, kochani. Tutaj jest jakby zaopiekowanie się sobą, a do tego <laughs> jesteś epicki. Jesteś epicki, czyli w kontekście masz moc, czyli poczuj swoją wartość. Jesteś cudowny, wspaniały, wyjątkowy, ponad, ponad przeciętną. Co to znaczy przeciętną? Wiecie, po, mm, ponad wszystko, cokolwiek sobie wyobrażasz o innych, że jest, są dość, że są dobrzy, to ty jesteś ponad, to jakby jesteś po prostu, masz w sobie olbrzymią moc. I to jest czas jakby zdania sobie z tego sprawę. To jest też, mi nawiązuje do tej żółtej czakry, czyli poczucia własnej wartości silnie. Żółty mi wszędzie się wybija, nawet w obrazku, który tu mam. <laughs> Tu jest zaopiekowanie się sobą, docenienie siebie przede wszystkim, tak? Więc usiądźcie i sobie wymieńcie albo wypiszcie wszystkie swoje zalety i yy, możecie sobie wypisać w tą pełnię, za co, co, z czego jestem dumna, jeśli chodzi o siebie, za co jestem wdzięczna. Spojrzeć na siebie kilka lat wstecz i zobaczyć, gdzie jestem w tej chwili, w, jaka jest różnica właśnie, porównując to z tą rzeczywistością z przeszłości, tak? Dobra. Mm, rak. Rak tutaj ma coś, zrzuca jakiś bagaż. Dla mnie to jest też taka karta oczyszczenia, rzucania bagażu, czyli pójścia gdzieś do przodu też, ruch jakiś, wiecie, ale taki ruch, coś jakby się teraz dzieje z tą energią pełni, co sprawia, że poczujecie się lżejsi, że pójdziecie w jakimś kierunku i też jest jakby E, taka energia przyspieszenia, czyli no coś przyspieszy, coś się zadzieje, coś tu się oczyści, coś się ruszy po prostu, tak? Fajna energia, bardzo fajna, taka właśnie, wiecie, jak też jak taka, no takie, wiecie, jak, jak to się nazywają te karty, w tarocie też jest taka karta, tudzież kilka, <laughs> tudzież dwie co najmniej, Rydwan i właśnie ósemka, mm, Boże, buław, tak myślę. I to jest ta sama energia, takiego przyspieszenia, szybkiego się coś zadzieje, ale tak, taki ruch oczyszczający, ruch do przodu, który zrzuca z nas jakiś bagaż, fajne. E, Skorpion. Skorpion tutaj ma <laughs> piękne, piękne karty, bo tu jest tak jakby skupienie się do wnętrza, ale takie świadome bycie samemu po to, żeby właśnie oczyścić siebie i poczuć swoje, swoje światełko, tak? Bo tutaj siedzi sobie i to światło z niego bije, nie z zewnątrz. A do tego karta mówi, twoja dusza świeci, tak? <laughs> Pamiętaj, że twoja dusza świeci, że masz w sobie światło, tak? Ale to jest takie odnalezienie w sobie takiego spokoju, wartości takiej wewnętrznej, bez potrzeby udowadniania niczego komuś innemu, takie jakby właśnie pokochanie siebie, znalezienie siebie w tym spokoju. Piękne. Ryby. Ryby mają znowu też początek jakiegoś cyklu, ale bardziej takiego oczyszczenia z czegoś, z tych czarnych myśli, jak dla mnie, takie tu jest tutaj myślenie jakby się trochę uspokoi, ten chaos w głowie się trochę uspokoi, wchodzicie w nowy cykl, a do tego mówi <laughs> wybierz, kim się stajesz, tak? Czyli jak wchodzicie w ten nowy cykl, to po prostu to też jest zielona karta, taka jakby karta uzdrowienia dla mnie, więc tutaj ewidentnie jest coś się tam w ta pełnię macie, tak jak ogólnie było w zarysie ogólnym, e, taką możliwość oczyszczenia tego, co was tam blokuje. I tutaj przyjdzie trochę jasnych, więcej ma jasnych myśli, ale też wchodzicie właśnie w nowy cykl z tym swoim sposobem myślenia i tutaj rada jest po prostu wybierz, kim się stajesz, tak? Wybierz, w którym kierunku idziesz, czyli wiecie, no dużo miłości, dużo światła. To jest najlepsze zawsze. <laughs> Dobra, bliźnięta. Bliźnięta. O, bliźnięta mają zmiany. No i mają zmiany, bo mają dziesiątkę buław, którą jest, która jest kartą zakończenia jakiegoś cyklu, czyli kończycie ewidentnie jakiś cykl. Z tą pełnią wchodzicie w coś zupełnie innego, może z bagażem jakiegoś doświadczenia, ale tutaj ten smutek już będzie przeczyszczony, bo zobaczcie, to się tak jakby unosi. Wszystkie brudy wyfruwają już jakby z tego waszego, waszej przestrzeni i zostanie to się wszystko tylko ułoży w takie piękne światło, więc e, tak, u was zmiany ewidentnie i kończenie jakiegoś cyklu. Waga.
Poczuj się bezpieczna z ryzykiem, jakby przytul to ryzyko, jakby poczuj się z nim dobrze, tak? Czyli zaryzykuj jednym słowem, poczuj się komfortowo z ryzykiem. I do tego cudowna karta, no bogini właściwie, bo cesarzyca to jest taka cudowna kobieta, która ma w sobie wszystko, ma w sobie seksualność, ma w sobie mat-, matkość, jest, potrafi być matką, potrafi być, ma w sobie boskość, ma w sobie światło, ma w sobie intuicję, ma w sobie połączenie ze swoimi uczuciami, może być, jest też połączenie z ziemią. No, cudowna karta, dla mnie to jest po prostu bogini, która jest w każdej z nas kobiet, tak? Eee... I tutaj jakby ta kobieta nie musi się bać zaryzykować, więc po prostu nie bój się, zaryzykuj, tak? Tutaj ci mówię, jakby jest energia, która sprzyja temu, możesz zaryzykować spokojnie w tą pełnię. Dla mężczyzn to oczywiście może być pojawienie się jakiejś takiej kobiety, tutaj mi mówi w waszym życiu i żeby też nie bać się zaryzykować, jakby podejść do niej, tak? Wodnik. Ach. <laughs> Karty są cudowne, po prostu tak cudowne są te, te, które właśnie do mnie przyszły, cudowne karty. Co twoja, co mówi twoja dusza? Co czujesz intuicyjnie, że twoja dusza mówi? A jednocześnie macie opiekę, zaopiekowanie się. Ja bym powiedziała w kontekście tych dwóch, tej drugiej karty jest to takie, to, że jesteście zaopiekowani jakby w tym świecie materialnym też są, są ludzie, którzy się wami opiekują, rodzina, którzy się przyjaciele, ale tutaj bardziej chodzi o to takie właśnie zaopiekowanie się tej siły wyższej, tych takich waszych opiekunów, tych takich dusz, z którymi jesteście połączeni. I one właśnie mogą się objawiać w świecie materialnym, bądź też duchowym, ale tutaj jest taka silna opieka. Tak jakby was ktoś musiał, jak jakbyście potrzebowali przytulenia teraz, tak jakbyście potrzebowali, żeby was ktoś kołderką taką ciepłą miłości ogrzał, wiecie, i przytulił, i otulił. Więc tutaj, co mówi twoja dusza? Co czujesz? Czujesz, że twoja, wiesz, twoja dusza, że się twoją, o tobą, że wiesz, opiekuje się tobą? Bo to jesteśmy połączeni z tą duszą, jednak jesteśmy w tym świecie jakby oderwani od niej, tak? Dlatego ja uwielbiam te czytania duszy, bo tam właśnie czuję się tą jedność. To, to ta dusza przypomina, że, bo my jakby w tym świecie naszym, w którym jesteśmy, utraciliśmy kontakt z tą duchowością, z tą duszą, z tą naszą duszą, nawiązywanie tego kontaktu, a jak robię te czytania, to tak właśnie jestem świadkiem, jak ta dusza przekazuje ludziom różne rzeczy i e, jakie to jest piękne, jak ona właśnie zawsze trafia w temat, w który trzeba trafić. <laughs> Tak, żeby właściwie, wiecie, nam coś otworzyć, oczyścić, znaczy nawet nie oczyścić, po prostu dać nam to zrozumienie, kim jesteśmy tak naprawdę, że nie jesteśmy jakimiś zwykłymi tutaj e, kawałkiem mięsa, tak, tylko mamy w sobie tą olbrzymią duchowość i olbrzymią moc, o której zapominamy, która jakby została w nas przygaszona przez to, jak społeczeństwo działa. Bo tak było pewnie wygodniej dla klas rządzących, no, z całym szacunkiem dla Kościoła również niestety, bo Kościół nieczęsto jakby w, budzi w nas moc, wręcz przeciwnie, straszy nas i wrzuca nas do piekła, wręcz nie wiadomo co. A tutaj mówi, ja czuję tutaj, poczuj moc, jesteś zaopiekowany, jesteś, mo- ma, jesteś mocą, tak?
Piękna karta, piękne karty, zobaczcie sobie. To jest taka po prostu opieka. Opieka. Dobra. No tyle, kochani. Bardzo fajna energia na tą pełnię. Mi się bardzo podoba. Eee, także pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.